Cześć, tu Tomek Kurdziel z kanału N T N Snow and More. Znajdujemy się w pomieszczeniach bardzo pięknego i niezwykle przyjaznego hotelu Burgschrofen w Tux Lennersbach i dziś przez cały dzień miałem okazję pojeździć, potestować buty narciarskie Dalbello Veloce Space o sztywności sto trzydzieści. W zasadzie co ja mówię, nie miałem okazji, tylko miałem przyjemność potestować i pojeździć w tych butach przez cały Boży dzień w bardzo fajnych warunkach, dlatego że te buty są naprawdę, moim zdaniem, bardzo fajne. Jak wiemy, firma Dalbello produkuje buty narciarskie na każdy, dla każdego poziomu zaawansowania, od butów zawodniczych oznaczonych D R S do butów dla osób początkujących, które są o niskiej sztywności i tak dalej, i tak dalej. Te, które mamy, to są buty tutaj przed nami, to są buty tak zwane high performance, czyli dla bardzo dobrych narciarzy lub narciarzy ekspertów, którzy potrzebują butów w miarę sztywnych, sto trzydzieści to już jest wysoki flex, raczej wysoki flex. No i te buty wyposażone są w ten taki nowy na rynku system podwójnego zapięcia boa. To znaczy, e, za pomocą tych linek z boa i pokręteł, e, to co teraz pokazuję, mamy możliwość zapięcia dolnej części skorupy, ale również mamy możliwość zapięcia górnej części skorupy za pomocą systemu boa. O tym za chwilę. Najpierw przejdę do tego, jak te buty są zbudowane. Otóż firma Dalbello od bardzo wielu lat, może pamiętacie, kilka lat temu mieliśmy artykuł, yy, ponieważ byliśmy z wizytą w firmie Dalbello i tam pokazywaliśmy cały cykl produkcyjny, yy, butów. Firma Dalbello produkuje, produkuje zarówno dolne części skorup, jak i górne części, czyli cholewki, yy, z dosyć twardego poliuretanu z domieszką tak zwanego pebaxu. W związku z tym taka konstrukcja ma swoje, ma szereg zalet, ma też kilka, moim zdaniem, mało istotnych wad, ale do tego też dojdziemy. Przede wszystkim buty wykonane z takiej twardej mieszanki mają bardzo cienkie skorupy. Te cienkie skorupy powodują, że całość, to znaczy buty wraz z wkładami, są stosunkowo lekkie w porównaniu do butów wykonanych z miękkiego poliuretanu.
E, Takie buty bardzo łatwo jest też formować na gorąco, ale uwaga, to formowanie odbywa się zawsze w jedną stronę, to znaczy bardzo trudno jest cofnąć. Jeżeli w którymś miejscu odbarczymy, pociągniemy te buty trochę za dużo, to potem bardzo trudno jest wrócić do tej pozycji wyjściowej i wymaga to sporo wysiłku od bootfitera i oczywiście sporo czasu, a więc ostrożnie z tym dopasowywaniem na gorąco, z odbarczaniem, żeby nie zrobić tego zbyt daleko. E, takie buty mają również tę fenomenalną zaletę, że ich sztywność w temperaturze pokojowej i sztywność nawet na bardzo dużym mrozie jest bardzo podobna. One nie sztywnieją wraz z zmniejszeniem się temperatury, tak jak robią to buty z, mniej, z miękkiego poliuretanu. A więc wkładając takie buty w sklepie, od razu możemy poczuć, jak mniej więcej, oczywiście one sztywnieją w pewien sposób, ale nie aż tak duży, jak mniej więcej będą zachowywać się, jak będą, jak sztywne będą na stoku. Jeżeli zobaczymy, obejrzymy ten model trochę dokładniej, no to zobaczymy, że te buty wykonane są w klasycznej takiej, e, e, złożone z dwóch części, czyli dolnej części butów i cholewki, ale te jasne części to jest twardszy plastik i plastik trochę grubszy, natomiast te części ciemniejsze, szare, to są takie fragmenty skorupy wykonane z bardziej elastycznego plastiku, który umożliwia znacznie łatwiejsze wchodzenie i wychodzenie z tych butów. No więc jest to pewnego rodzaju wygoda dla nas. Oczywiście, jak wszystkie współczesne buty high performance, również i te wyposażono w podeszwę Grip Walk, która no, zdecydowanie ułatwia chodzenie, szczególnie po twardym podłożu albo na przykład po kamieniach. Cóż jeszcze? Buty, jak widzicie, mają dwa systemy B O A, dolny i górny, oraz bardzo efektywny tak zwany power strap, nie rzep, który często ciężko jest zaci- zaciągnąć, ale taki power strap, który możemy naprawdę bardzo mocno zacisnąć i tym samym związać cholewkę buta z naszą łydką, tak żeby pracował cały but wokół osi tych osiek, które, dwóch śrub, które są, łączą cholewkę z dolną częścią butów. A więc pracujemy wtedy całym butem i wykorzystujemy pełny flex, pełny flex naszych butów. Jeżeli chodzi o dopasowanie. Ja, jak wiecie, do tej pory nie byłem do końca przekonany, jeżeli chodzi o zastosowanie systemu B O A w dolnej części skorupy. Ale tutaj muszę przyznać, że w tych butach uzyskałem bardzo dobre trzymanie i bardzo dobry komfort. Przez cały dzień jeździłem Te buty nie były w żaden sposób do mnie dopasowywane, a więc były po prostu wyjęte z pudełka, jeździłem w nich przez cały dzień. Okazało się, że są wystarczająco wygodne. Oczywiście poprawiłbym parę drobnych rzeczy, niemniej są wystarczająco wygodne, żeby jeździć w nich przez cały dzień. Aha, zapomniałem jeszcze powiedzieć o wadach e, związanych z Pebaxem, bo to też jest bardzo istotna sprawa. Otóż Pebax jest, jak już wspominałem, materiałem troszeczkę mniej elastycznym niż miękki poliuretan, a tym samym takie buty są bardzo, bardziej zero-jedynkowe. To znaczy w momencie, kiedy naciskamy na piszczel, e, przeniesienie na, e, impulsów na narty jest znacznie bardziej bezpośrednie. Z jednej strony niektórzy to lubią, z drugiej strony takie buty troszeczkę, w takich butach troszeczkę bardziej czuć podłoże, a więc narażeni jesteśmy trochę bardziej na, bo nie mamy tej amortyzacji związanej z elastycznością plastiku, narażeni jesteśmy trochę bardziej na to, że możemy odczuwać na naszych piszczelach to, co dzieje się na podłożu. No ale to, jak wspomniałem, zależy, co kto lubi. Niektóre osoby wolą, żeby takie buty były bardziej bezpośrednie, inni wolą, kiedy ten flex jest bardziej progresywny i tym samym te buty trochę lepiej amortyzują nierówności. Ale wracając już do systemu zapięć, tutaj mamy naprawdę bardzo dobry, dobre dopasowanie dolnej części skorupy. I to, co jest dla mnie bardzo istotne, w dolnej części skorupy mamy również skalę, która pokazuje nam, jak mocno, teraz troszeczkę będę terkotał systemem B O A, jak mocno mamy zapiętą dolną część skorupy. To jest bardzo istotne, dlatego że dla mnie bardzo istotną sprawą jest powtarzalność. To znaczy, jeżeli pójdę na przerwę, poluzuję buty, albo po jakimś trudniejszym zjeździe na bardziej stromej górze będę chciał poluzować sobie buty, to chciałbym je potem zakręcić na tę samą wartość, jaką miałem podczas poprzedniego zjazdu, bo było mi na przykład w nich wygodnie. Niestety tego systemu nie mamy w górnej części skorupy i tu uważam, że jest to pewien błąd, ale mówiąc szczerze, nie widziałem takiego, takiej skali w żadnych innych butach z systemem B O A. To, co mi się podoba w systemie B O A, to jest system B O A w górnej części butów, czyli na cholewce. Uważam, że dzięki systemowi B O A możemy się bardzo, bardzo dobrze związać, tak żebyśmy pracowali całym butem w taki sposób, żeby on był, żeby on był jakby tworzył jedną całość z naszym, z naszym podudziem, z naszym, z naszą łydką, tak żebyśmy mogli przenosić całą siłę na narty, na krawędzie. No dobrze, co jeszcze w tych butach? Mamy bardzo wysokiej jakości wkłady.
Te wkłady wykonane są w technologii, technologii MyFit i one są bardzo pięknie wyprofilowane. Tego oczywiście nie zobaczycie na filmie, ale spróbuję rozszerzyć wkłady tak, żeby było widać, że one są rzeczywiście elegancko wyprofilowane w środku, bardzo precyzyjnie wykonane i te wkłady super trzymają ścięgna Achillesa. To jest naprawdę rzecz, którą, na którą zwróciłem uwagę od razu, że pięta siedzi jak zamurowana. Oczywiście wkłady można e, dopasować do stopy na ciepło, czyli w piecyku wygrzać, włożyć do butów. To samo e, wydarzy się, jeżeli będziecie jeździć w tych butach przez kilka dni. One też dopasują się, bo wkładka E V A, z której są wykonane, e, dopasuje się do waszych stóp. E, Pamiętajcie, że każda obróbka termiczna wkładów powoduje pewne drobne usztywnianie pianki E V A. A więc ja na przykład moich wkładów nie wygrzewam, nie wygrzewam, ponieważ one tak czy inaczej dopasują się do naszej stopy. Zobaczcie, jak fantastycznie wykonana jest wewnętrzna część języka. Ten język jest rzeczywiście bardzo wygodny i e, muszę przyznać, że pomimo tego, że dzisiaj na stoku nie było bardzo równo, to i pomimo tego, że te buty wykonane są z twardego plastiku z użyciem Pebaxu, nie czułem bardzo tych różnych nierówności panujących na stoku. Wkłady można jeszcze dodatkowo, jeżeli ktoś potrzebowałby bardzo dobrego dopasowania, są w nich dziurki, można zamontować sznurowadła, tak żeby naprawdę związać je bardzo mocno z naszą łydką i wprowadzić potem wraz z naszą stopą do środka butów. To, co jest rzeczą oczywistą we współczesnych butach, to jest wkładka. W butach narciarskich te wkładki, powtarzam to po raz nie wiem który, ale naprawdę uwierzcie mi, te wkładki, które są w butach narciarskich, one nadają się wyłącznie do mierzenia butów w sklepie. Nie mają żad-, nie dają żadnego podparcia wysklepienia stopy, łuku stopy i tym samym nie nadają się do intensywnego jeżdżenia. Mamy tu do czynienia z butami e, tak zwanymi high performance, czyli dla narciarzy bardzo dobrych albo ekspertów, a więc to podparcie stopy jest bardzo istotne. Oczywiście polecam wykonanie wkładki customowej, takiej jak ta, i użytkowanie z butami. Jeden element tych butów upadł mi na podłogę, więc muszę na chwilę zniknąć, ale już wracam. To jest taki klin z rzepem, który można przymontować w tylnej części, w tylnej części butów, w ten sposób zwiększając e, pochylenie całego naszego zestawu, żebyśmy mieli trochę bardziej agresywne stanie nad nartami, albo dla osób, które mają bardzo szczupłe łydki, wypełnić trochę objętość w górnej części. Moim zdaniem są to buty, w których mógłbym śmiało jeździć przez większość moich dni narciarskich. Oczywiście musiałbym dokonać pewnych, ale mówię to zupełnie szczerze, bardzo niewielkich modyfikacji. Ja mam kłopot z prawą piętą, więc musiałbym troszeczkę rozszerzyć objętość prawego buta w okolicach pięty i w zasadzie byłoby to wszystko. Oprócz tego nie musiałbym z tymi butami zrobić nic. I jak już wspominałem wcześniej, są to jedne z nielicznych butów z systemem BOA w dolnej części, które pasują do mojej stopy. Z tym systemem BOA to jest tak, że on bardzo dobrze działa dla danej stopy, to znaczy w zależności od kształtu butów albo pasujemy do tych butów i wtedy to trzymanie jest odpowiednie, to znaczy nie naciska nam na podbicie i nie mamy za dużo miejsca w palcach, albo nie miażdży nam palców, a mamy za dużo miejsca w podbiciu. Jeżeli nasza stopa jest w miarę regularna i ten kształt butów, dolnej części butów jest odpowiedni do naszej stopy, no to wtedy będziemy mieli duży komfort z systemem BOA. Dla osób, które nie oczekują jakiegoś absolutnego, idealnego trzymania i na przykład nie otwierają swoich butów w ciągu całego dnia jeżdżenia na stoku, myślę, że system BOA jest naprawdę bardzo dobrym rozwiązaniem, dlatego że daje ten taki dużą wygodę zarówno operowania tym systemem, jak i użytkowania, jak i we wnętrzu buta, dlatego że ten system linek bardzo ładnie obejmuje dolną i górną część stopy. Natomiast dla oczywiście sportowców, którzy praktycznie otwierają i zamykają swoje buty po każdym zjeździe i przed każdym następnym zjazdem, ten system BOA jest troszeczkę bardziej uciążliwy, no bo za każdym razem trzeba nakręcić ileś tam obrotów tych, tego systemu, tego pokrętła, no i to może być troszeczkę uciążliwe na dłuższą metę. Więc myślę, że dla wszystkich narciarzy, którzy jeżdżą w sposób rekreacyjny, a nie jakiś mega sportowy, natomiast chcą jeździć naprawdę narciarstwo na wysokim poziomie, mieć dobre trzymanie, dobre, dobrą sztywność butów, które dają im dobre trzymanie i prowadzenie nart na krawędziach. Myślę, że te buty Veloce Space to jest bardzo, bardzo odpowiedni wybór. I jak już wspominałem dwukrotnie, jestem z tych butów bardzo zadowolony, a nawet wręcz powiedziałbym trochę zdziwiony, jak dobrze sprawowały się na stokach.
Niespodzianka. Pewnie znowu spodziewaliście się Tomka, a tutaj pojawiam się ja. Przedstawię się, ponieważ może nie wszyscy mnie znają. Nazywam się Kasia Ostrowska i pojawiłam się już w paru produkcjach na kanale N T N Snow and More. Ponieważ z Tomkiem mamy podobny rozmiar buta, to jak on poszedł na przerwę kawową, yy, ukradłam mu te buty, ponieważ yy, również chciałam je przetestować. Z systemem Double Boa yy, po raz pierwszy miałam okazję jeździć. Jeżeli chodzi o ten system na dolnej części buta, to yy, mam taki w jednych swoich butach, więc yy, nie była to dla mnie jakaś nowość. Natomiast na cholewce używałam go pierwszy raz.
Pierwsze, co zrobiłam, to włożyłam swoje wkładki i jak włożyłam buty, to byłam bardzo zaskoczona tym, że nawet nie zapinając ich mocno, bardzo dobrze trzymały one piętę. Wyszłam na stok, dokręciłam mocniej i muszę przyznać, że pierwszy zjazd bardzo fajnie mi się jechało. Z przyzwyczajenia z butów rejsowych na wyciągu odpięłam system boa na cholewce. No i mała niespodzianka na górze, ponieważ chciałam zakręcić je tak samo, a niestety tutaj w górnej części nie mamy żadnej skali. Tak jak na dole jest skala i możemy dokładnie tak samo zakręcić, na górze niestety tego nie ma, więc musiałam to robić na wyczucie. Więc to jest ode mnie mały minus. To, za co bardzo mi się podobają te buty, to system tutaj Powerband, którym mogłam sobie bardzo mocno dociągnąć cholewkę i dzięki temu cała energia i siła, którą e, wkładałam w jazdę na nartach, przekładała się z buta na narty. E, to, o czym Tomek Wam nie powiedział, a ja bym chciała dodać, to jest jak ten but się rozpina. Pokazał Wam, jak się zapina, jak się kręci. Jeżeli chcemy rozpiąć, odciągamy tutaj pokrętło, a następnie ciągniemy za linkę. I ja uważam, że akurat ten but można rozpiąć naprawdę dość mocno i nikt nie powinien mieć problemu, żeby tutaj móc wsadzić swoją stopę. Bardzo dobrze mi się w tych butach jeździło i mogę spokojnie polecić je zaawansowanym narciarzom, którzy jak założą tego buta, to poczują, że jest to but dopasowany do ich stopy. Tak w sumie jak e, poczuł Tomek od razu, mu się też świetnie w tych butach jeździło, więc myślę, że z czystym sumieniem możemy je polecić wielu osobom.
Prawda, że cała akcja z Kasią sprawiła Wam bardzo miłą niespodziankę. Kasia jest rzeczywiście naszą wspaniałą testerką, która testuje największą liczbę nart na niezależnym teście narciarskim. Jak widzieliście, na przebitkach jeździ naprawdę potężnie. Myślę, że nasza opinia pomoże, pomoże Wam w zastanowieniu się, czy te buty byłyby odpowiednie dla Was i w wyborze odpowiedniego modelu. Możemy powiedzieć, że system B O A dwa, to znaczy zarówno w dolnej, jak i górnej części skorupy, działa bardzo fajnie i myślę, że w następnych latach te będziemy widzieć coraz więcej butów narciarskich wyposażonych właśnie w podwójne B O A. Bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnej produkcji.
Pobierz test stu dziewięciu par nart w wersji P D F ze strony N T N kropka P L.